Cześć, siemanko widzowie i dzisiaj, jak możecie sądzić po opisie, będę tłumaczyć dzisiaj dziwną historię jednego pana z YouTube'a. Tak, i powiem wam jedno, w tym odcinku może to być, no powiedzmy stuprocentowa prawda, no nie ukrywajmy, takich laboratoriach może tak się wydarzyć. Nie mówiono, że na przykład to, na przykład o, taka historia może nie istnieć, ale widzowie serio. Ci naukowcy, co czasami robią te w swoich badaniach, mogą czasami zniknąć lub zginąć, albo niewiasny przyczyn nie znać ich na przykład. To jeden z youtuberów tak nagrywał, a on ma czterdzieści pięć lat i to się zdarzyło, no znam takiego pana trzydzieści lat temu. I nagle ten pan zniknął. Serio, a ten gniot trwał aż trzy godziny. Tak, nie będzie jeden odcinek trwać trzy godziny, będzie pół. Cóż, ta osoba, znaczy nie znam jej imienia, ale ta osoba była kiedyś zwyczajną osobą, która była w pewnym laboratorium i, i testowała różne swoje badania, różne eksperymenty, które częściowo mogły zagrozić innym ludziom i w promieniu pięćdziesięciu mil mogli zostać zabici przez jego niektóre eksperymenty. A ostatni jego eksperyment mógł spowodować, żeby on mógł odejść i inni ludzie w tym mieście. Cóż, ale jakoś przeżył. Moment ostatnio próbował zrobić antyświatło. Nacisk kładał się na ciemność. No i cóż, to było akurat bardziej dziwne. Nacisk składał się na bardziej ciemność, które potem były obliczenia. Ciemność, jest bardziej ciemno. Skład jasności minimalny. I cóż, mamy te niektóre zdania, które tam były napisane, były kodem, takim nie literowym, nie cyfrowym, tylko takim jakby znakami, które też można znaleźć na... No, do tego trzeba mieć bardzo dobrą pamięć, jak to robić, ale dobra. Te różne rzeczy są i bardzo są dziwne, widzowie, no. To jest niby jest ogłos, który może mówić, że no, każdy się czuje jakby tak obserwowany, że coś obok nich jest, a nie ma nikogo. Czasami też się czujemy, że ktoś nas obserwuje i właśnie to może być ta część tego, co się tutaj wydarzy, widzowie. Poczekajcie, aż pójdę się napić. Dobra, jestem, mam moją kolkę. Muszę się napić, widzowie, no mnie gardło boli.
No cóż, ten koleś, kiedy robił to antyświatło, zatrudnił paru pracowników. Ale cóż, oni potem nagle zniknęli. A cóż potem on, po jakimś czasie swoim własnym eksperymentem, sam się zgubił. Cóż, a niektórzy, co go znali, mówili różne rzeczy, że na przykład zniknął i wyprowadził się do innego miasta i zmienił imię i nazwisko. Niektórzy też mówią, że na przykład on odszedł z tego świata. Niektórzy mówią, że na przykład nos patrzy czasie i przestrzeni. Niektórzy mówią też, że na przykład zniknął z tego wymiaru. Niektórzy mówią, że nadal tu jest, tylko w innej sferze. Ale też niektórzy mówią, że na przykład nie pracował nad antyświatem, znaczy antyświatłem, tylko nad antyświatem. Tak, czyli inną wersją naszego świata. Czyli nas, to jak można powiedzieć, są jakby dwa rodzaje naszego świata. Ten, który normalnie żyjemy i ten duchowy, tak jakby duchy, które niby umarły, ale nie mogą iść jeszcze do nieba lub tam do piekła, mają nieskończone sprawy. I niektórzy mówią, że on tutaj został. I gdzieś tutaj jest. Patrzy na niektórych ludzi i słucha. Niby jego moment, niby był bardzo szalony. Moment mógł poświęcić życie niektórych ludzi, którym mogło być. Niektóre osoby, które były wymasane z tego świata, nigdy nie wróciły do swoich rodzin. A część z nich to były małe dzieci. Znaczy chyba to nie były... Czekajcie. Nie, to nie były dzieci. Pomyliłem się. To byli osoby pełnoletnie, czyli osiemnastoletnie dzieci, dzieciaki. Były też tam dorośli i oni wtedy nagle zniknęli i nie powrócili do swoich rodzin. Normalnie zniknęli. Tak samo jak on. Niby w swoim własnym eksperymencie przez coś się przewrócił i spadł do własnego eksperymentu i tam zginął. Niektórzy mówią, że na pewno zginął, no nikt nie znalazł jego prochów, ani szkieleta, krwi, nic nie znaleziono. Ciągle powtarzają, że niby gdzieś tam jest, gdzieś tam żyje i gdzieś tam na, na nas patrzy. Niektórzy mówią, że też niby może gdzieś żyć, może gdzieś nie być. I też wiele różnych rzeczy i pytań drąży się. Ta osoba serio była jakby trochę taka szalona. Więc testowała jeszcze inne niebezpieczne umiary, czyli takie własne substancje tam robił, własne jakieś tam badania, eksperymenty i takie tam na tych biednych ludziach.
I to jest naprawdę niemiła rzecz. No cóż, nie wiadomo, gdzie ta osoba się podziała. Ciągle powtarzają, że na przykład no spać się tym czasie i przestrzeni i gdzieś tutaj obok nas jest i nas obserwuje niektórych. I cóż, ja widzowie myślę, że to prawda, no taki w laboratoriach napa- naprawdę musi się tak na przykład zdarzyć, że na przykład osoba umrze tym swoim własnym eksperymencie, może być jakaś niecywilna rzecz. Więc ja daję, że to jest prawda i że to nie jest żaden fake, no taki w eksperymentach kogoś może zdarzyć, że, że to zginie i zniknie z tego świata na zawsze. A ta osoba niby tak była no spacona, że już w ogóle nie zaprzyjaźnia się więźniami do ludzi, którzy wprowadzają taki wielki firma, które tam badają różne rzeczy. Teraz bardziej ufa takim jakby powiedzmy innym ludziom, którzy nie pracują takiej pracy, które można nawet stracić życie. Tylko bardziej teraz się przyjaźni panami od budowy, bardziej panami od sklepu, panami od centrów handlowych i takie tam, i takie tam, oprócz takich, które mogą zaprzestać masę życie. Więc ja daję głowę, że to była prawda. A my widzowie, co myślicie? Czy to była prawda, czy nieprawda? Znajdźcie, znajdźcie, dajcie znać w komentarzach, czy na przykład mówicie, że to jest prawda, czy nieprawda na was. No ja mówię, że to prawda na mnie, to jest mój wybór, ja daję, że to prawda, więc tobie dajcie na przykład pytałem, że wierzycie taką rzecz, że na przykład ta osoba mogła umrzeć, czy może gdzieś żyć, czy może jest poza czasem i gdzieś tutaj nas może obserwować. Więc skomentujcie to, zlajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. A, i jakby co, to ja nie wiem, już nie pamiętam tego niku tej osoby, która to mówiła. Więc komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Cześć, pa!